Jeżeli planujesz zbudować swojego campervana, to tuż za mną stoi Freedo 541, czyli campervan zabudowany przez profesjonalistów w fabryce w Polsce w cenie porównywalnej do wykonania własnej zabudowy. Zapraszam na prezentację. Zaprojektował go wizjoner na polskim rynku kamperowym, czyli Jacek Jaskot, który również jest twórcą zupełnie nowej marki Freedo. Jest to zapewne kamper dedykowany dla ludzi, którzy lubią weekendowe wyjazdy, lubią często zmieniać lokalizację i pewnie podróżować dużo na dziko w nieznanych terenach, nad rzeką, nad jeziorem. Ze względu na gabaryt ten kamper jest bardzo mobilny, a sposób jego zaprojektowania jest naprawdę wyjątkowy. Do zabudowy campervana standardowo dostajemy się przez przesuwane drzwi z prawej strony. Oczywiście dostępny jest również wysuwany stopień, który zdecydowanie ułatwi nam wejście do kampera. I tu zaczyna się magia. Naprawdę nazywam to magią, bo mówimy o 5,5 metrowym kamperze. Powtórzę to kolejny raz, ale to naprawdę magia, jak udało się producentowi wyciągnąć tutaj tyle miejsca z tego wnętrza. Przed wejściem znajdziemy jeszcze moskitierę, która szczególnie w podróżowaniu zabezpieczy nas przed wszelkiego rodzaju owadami, szczególnie jeśli podróżujemy dużo na dziko. A tuż po prawej stronie od wejścia znajdziemy aneks kuchenny wyposażony w dwupalnikową kuchenkę gazową oraz zlew dostosowany do gabarytu tej przestrzeni. Nad aneksem kuchennym bardzo przestronna szafka, która dzięki temu, że wsunięta została nad szoferkę, pozwala nam naprawdę na ułożenie wielu akcesoriów kuchennych. To, co jest bardzo fajnym gadżetem i bardzo mi się w tej wersji podoba, to dodatkowo wysuwany blat roboczy, na którym możemy swobodnie sobie coś pokroić i naprawdę przy tym gabarycie no ciężko znaleźć tutaj kawałek tego blatu roboczego, więc ta wysuwana szufladka to super rozwiązanie. Tuż pod nią znajdziemy standardową, jak w campervanach, lodówkę około 90-litrową od Dometica i ta lodówka jest o tyle fajna, że otwierana jest obustronnie, więc dostęp do niej mamy ze środka, ale jeżeli potrzebujemy wyciągnąć coś na szybko, będąc pod markizą, również możemy do niej się dostać. Dodatkowo w aneksie kuchennym znajdziemy również trzy przestronne szuflady, więc naprawdę miejsca na przechowywanie, gotowanie w tym campervanie na pewno nie zabraknie. Tuż obok aneksu kuchennego znajdziemy bardzo przestronną łazienkę. I tutaj łazienka połączona jest razem z prysznicem, no bo nie można było już przy tym gabarycie pojazdu tego oddzielić, ale tu naprawdę jest bardzo dużo miejsca i udało się również znaleźć szafkę na kosmetyki, które możemy sobie tutaj schować szczelnie. Ta szafka jest również lustrzana, a więc mamy tak naprawdę przy umywalce standardową łazienkę. Dodatkowo jest toaleta kasetowa, której również można swobodnie korzystać, ale ta kabina naprawdę jest bardzo, bardzo przestronna i tutaj swobodnie możemy się w niej wykąpać. Idąc dalej, znajdziemy kolejny raz, wiem, że wiele razy będę powtarzał się w tym filmie, ale ja naprawdę jestem zachwycony tym wnętrzem i zaplanowaniem, zaprojektowaniem go, bo w tym campervanie znajdziemy również szafę z wieszakiem, w którym możemy schować swoje rzeczy i powiesić je na wieszakach. Te szafeczki ukryte są nie tylko w tej części, ale wokoło strefy sypialnej, czyli tak naprawdę półeczki na, no tutaj już zdecydowanie drobniejsze rzeczy, drobniejsze koszulki, raczej takie wakacyjne, lekkie ubrania. Dodatkowo, jeżeli mówimy o miejscu do spania, pokażę, bo wysuwamy je dosłownie jednym ruchem, czyli to górne łóżko dwuosobowe możemy przesunąć sobie maksymalnie do kierunku jazdy i za pomocą jednego ruchu rozłożyć łóżko, które powoduje, że naprawdę jest to kompaktowa przestrzeń i strefa do spania dla dwóch dorosłych osób. Oczywiście śpimy w poprzek tego pojazdu, czyli też rozwiązanie popularne na rynku campervanów. Ale to jeszcze nie koniec przestronności tego wnętrza, bo tuż pod łóżkiem dwuosobowym znajdziemy dodatkowe łóżko. No tutaj nie nazwałbym go może pełnoprawnym, bo jest to łóżko raczej dla dziecka, ale nie tylko dla najmniejszych dzieci, bo naprawdę myślę, że mniejszego wzrostu nastolatek również może tutaj się swobodnie wyspać. Tym samym tak naprawdę w postaci jednego, dwóch ruchów i kilku sekund stworzyliśmy miejsca do spania dla trzech osób i w podobny sposób możemy tą strefę złożyć. Wrócić do pozycji wyjściowej. No i brakuje nam jeszcze jednej rzeczy w tym kamperze, o której producent również nie zapomniał. No i jest to strefa dzienna. A jak to w takich kompaktowych przestrzeniach? No musi być to rozwiązanie, które gdzieś jest ukryte. No jest ukryte w bardzo fajny sposób. Oddaje nam to przestrzeń do swobodnego zjedzenia dla dwóch osób, czyli kanapa z lewej, z prawej strony, ewentualnie z boku, choć tutaj mówimy raczej o miejscu dla dziecka. Trzy osoby dorosłe raczej miałyby tu ciężko się zmieścić. Już po lewej stronie od wejścia znajdziemy znane rozwiązanie z kamperów, czyli sterownik, który będzie nam pokazywał poziom naładowania akumulatora, poziom wody czystej, czy będzie pozwalał nam uruchomić oświetlenie w całym kamperze, oraz nowy już sterownik stosowany, nowy sterownik do ogrzewania trumy, który również jest no, bardzo intuicyjny. Tutaj nie będę skupiał się na tym, bo jest to Jest to wskaźnik, który stosowany jest w większości kamperów obecnie na rynku. To, o czym producent nie zapomniał, a jest bardzo ważne i funkcjonalne, to gniazdka USB i USB-C, które są umieszczone w pojeździe i pozwalają nam na to, żeby podłączyć telefon, podładować te najważniejsze rzeczy, ale to, o czym zapomniałem, bo bardzo skupiłem się na kompaktowym wnętrzu, to design. Design tego wnętrza i to, że producent zadbał tutaj naprawdę o każdy detal wykończenia. Białe fronty z pięknymi wykończeniami, czarnymi klameczkami, drewniane elementy, wykończenie kuchni czy blatu kuchennego to jest coś, co jest naprawdę bardzo stylowe i poprawia tutaj design. To, na co bardzo często zwracam uwagę w kamperach, to podsufitka. Tutaj też nie zabrakło stylu, który łączy się ze wszystkimi elementami wnętrza tego kampera i to naprawdę wielki plus dla producenta, bo ten kamper jest naprawdę w środku bardzo, bardzo ładny. Freedo to kamper z pełną elektryką, możliwością podłączenia do prądu 230, ale oczywiście opcją przy campervanie najczęściej stosowaną jest również zamontowanie panela fotowoltaicznego, który zapewni nam niezależność, jeśli chodzi o dostęp do prądu. Można również tego kampera wyposażyć w przetwornicę, która da nam tak naprawdę wszędzie, gdzie tylko chcemy, dostęp do prądu 230, czyli pozwoli nam chociażby na pracę zdalną z tego pojazdu. Tylna ściana to na pewno kamera, na którą warto zwrócić uwagę. Mimo że ten kamper jest bardzo kompaktowy gabarytów, no to ta kamera na pewno pomaga przy manewrowaniu, szczególnie dla osób, które przesiadają się z osobówki do jednak większego gabarytu, no bo tutaj traktujemy go jako busa. Patrząc na tylną ścianę i garaż tego pojazdu, pamiętając o tym, że jest to niespełna 5,5 metrowy kamper, naprawdę mamy tutaj sporo przestrzeni na swoje bagaże. Producent tego kampera zmieścił w tylnej części miejsce na butlę gazową 11-kilogramową oraz dość duży 130 amperogodzinowy akumulator, który jest standardem tego modelu. W połączeniu z panelami, o których przed chwilką wspominałem, naprawdę daje nam fajną niezależność, szczególnie w słoneczną pogodę. W tylnej części pojazdu znajdziemy również pełną elektrykę tego pojazdu. No i tak naprawdę, jeżeli dobrze się postaramy, bez problemu możemy tutaj zmieścić rower. Oczywiście nie będzie to płynne włożenie tego roweru, trzeba trochę pokombinować, może czasami odkręcić koło, ale ten garaż jest na tyle dużo, że jeden rower powinien wejść tutaj bez problemu. Jeżeli jednak nie wejdzie, oczywiście opcjonalnie możemy zamontować w tym pojeździe hak holowniczy. Jeżeli ten hak zamontujemy, no to są różne systemy transportowe, które pozwalają na transport tego tych rowerów, nawet do 4 sztuk. Są to z reguły rozwiązania Thule, to są te najpopularniejsze na rynku. W lewej części pojazdu znajdziemy wlew wody czystej. Jeżeli mówimy o takim kamperze, znajdziemy 100-litrowy zbiornik wody czystej i 75-litrowy zbiornik wody szarej, co jest tak naprawdę standardem takich większych kamperów, nawet spółzintegrowany. Jeżeli chodzi o zbiornik wody szarej, możemy go również wyizolować. Tym samym możemy w chłodniejsze, może nie jest to kamper w 100% zimowy, ale na pewno w wiosenne czy jesienne dni możemy również podróżować, jeśli ta temperatura nie spada bardzo poniżej zera. Tuż obok znajdziemy komin do ogrzewania. Producent proponuje różne rozwiązania. Może być to ogrzewanie zasilane dieslem, może być to również truma zasilana gazem bądź gazowo-elektryczna. To już zależy od konfiguracji i opcji wybranych na etapie zamawiania takiego pojazdu. O i standardowo kaseta do toalety chemicznej. O i tuż pomiędzy kominem od pieca a kasetą toalety znajdziemy również miejsce do spuszczania szarej wody. No to zapraszam do szoferki. Podwoziem Freedo 541 jest podwozie Fiata Ducato z silnikiem 2.2 120 koni mechanicznych. Wyposażony jest on w manualną klimatyzację i 5-calowy ekran dotykowy z możliwością podłączenia zestawu głośno mówiącego. Kamper wyposażony jest już w tempomat i wielofunkcyjną kierownicę. I mamy również sześciobiegową manualną skrzynię biegów. Ale to, co jest bardzo ważne w tej konfiguracji, to to, co jest za mną, czyli ściana grodziowa. Nie jest to standard w przypadku produkowanych kamperów na europejskich rynkach, no bo tutaj ta ściana grodziowa uniemożliwia nam przejście z szoferki do strefy zabudowy, ale to, co na polskim rynku jest najważniejsze, dzięki temu, że ona tutaj jest, producent nie musi odprowadzać akcyzy, która w przypadku tego silnika wynosi aż 18,6%, więc to zdecydowanie wpływa na wartość i cenę tego pojazdu. To, co bardzo ważne w tym kamperze, to jego jakość. Jakość znana z fabryki spod Ozorkowa, czyli fabryki, w której produkowane jest Affinity, znane na terenie całej Europy, z najwyższej możliwej jakości, jaka istnieje w budowaniu kamperów. I tutaj naprawdę producent zadbał o każdy element jakościowy, funkcjonalny oraz design. Jest to naprawdę kamper, na którym warto zawiesić oko i zainteresować się nim, szczególnie jeśli planujesz zabudować swojego kampera własnoręcznie i użyć technologii, których może nie do końca jeszcze znasz. W cenie 260 tysięcy złotych brutto, bo tyle kosztuje ten egzemplarz, można mieć sprawdzony kamper zbudowany przez profesjonalistów z polskiej fabryki spod Ozorkowa. Jeżeli podobają Ci się nasze filmy, interesujesz się światem karawaningu, to zostaw nam subskrypcję i lajka. Pomoże nam to w rozwoju naszego kanału.